Widzowie, na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest trochę zimno i trochę mokro, trochę bardzo mokro nawet, bym powiedział. No ale mi to nie przeszkadza. Wychodzimy na rower, lecimy. I pierwsze co zrobimy, to w sumie zjedziemy sobie po takim zjeździe fajnym, więc dalej Santa Cruza nie ma, bo dętkę mam przybitą, więc trzeba sobie radzić na tym. Takie coś. Więc pod uwagę, że ja nie mam hamulca. Dobra, git jest. Teraz chyba zjedziemy tędy. Boję się, że wjadę w drzewo jakieś. No ale trudno. Dobra. O, trochę wjechałem w sumie. Ale nic się nie dzieje. Dobra. Ten spot mamy odhaczony i możemy jechać dalej. Mam nadzieję, że już na następnych odcinkach będzie Santa Cruz i że coś tam wykombinujemy ciekawego. Jak chcecie, możecie napisać w komentarzu propozycję na odcinek. Ja czytam komentarze, więc jak napiszecie jakiś fajny, to może nawet zrealizuję, jak będę oczywiście mógł.
Się później przyniosłem na taką fajną miejscówkę, gdzie porobiliśmy kilka klipów. Naprawdę uważam, fajnie to wyszło, fajnie to wyglądało. I tutaj się kończy tak naprawdę pierwszy dzień. Na drugi dzień też miałem pojechać na kilka spotów, ale niestety rozchorowałem się. Dalej jestem chory trochę. No i nie mogłem, nie miałem jak pojechać. Nie miałem co dla was nagrać. Więc postanowiłem, że dam wam jeszcze dwa takie krótkie klipy, żeby wam to jakoś zrekompensować. Więc to niestety koniec odcinka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Żegnam już was na razie. Cześć!